Jezus Chrystus. Rozpoczynamy transmisję z Rzeszowa, z pikiety antyaborcyjnej, antydeprawacyjnej kontry do WOŚP.
W wyniku którego jeszcze do niedawna zabijano w Polsce ponad tysiąc dzieci tylko z powodu podejrzenia o chorobę.
Tu bokiem.
Każdego roku w wyniku nielegalnej aborcji.
Mamy zebranie? Nie. Mamy pikietę antyaborcyjną, antydeprawacyjną, legalnie zgłoszoną. Nie.
Masowej, niech pani
Proszę pana, proszę odejść.
Coś pani pokaże.
Pan nie stoi nad konstytucją ani o ustawach o zgromadzeniach. Proszę odejść ode mnie.
Panią, ja już pani mówię.
Proszę ode mnie odejść. Proszę ode mnie odejść.
Panią, zapraszamy, zapraszamy. Proszę wyjść, proszę wyjść. Proszę zapraszamy. Na spokojnie, niech pani...
Zbysiu, kręć! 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 Proszę Państwa, chcieliśmy wejść na teren rynku bardzo pospiesznie. Pewien mężczyzna, który odmówił wylegitymowania się, wyrzucił nas z terenu rynku bardzo pospiesznie, Ula nie teraz, bardzo pospiesznie umieszczając regulamin, ponieważ Urząd Miasta nie wie, jak reagować. W zeszłym roku przegrał dwie sprawy o bezprawne rozwiązanie pikiety, więc w tym roku postanowili zrobić to inaczej. Powołali się na regulamin imprez masowych, który nie stoi ponad konstytucją ani ustawie o zgromadzeniach publicznych. Niestety pan nie zna prawa i nie wie o tym, że w każdym sądzie przegra. Pan nie chciał nas puścić na teren płyty w momencie, kiedy noszę tylko koszulkę. Pan tutaj ochroniarz, taki bardzo męski, bardzo męski po prostu, rzucił się na mnie z łapami i przewrócił mnie na chodnik. I pan Fiołek myśli, że stoi ponad prawem. Wy, wynajął sobie rosłych ochroniarzy, bo to z ochroną nie ma nic wspólnego. Ma sobie wy, wy, rosłych ochroniarzy, którym się wydaje, że mogą robić co chcą. No na szczęście panowie nie mają identyfikatorów, tutaj ten pan też nie ma identyfikatora, ale bardzo szybko możemy ustalić tożsamość panów, bo nie jesteście anonimowi w sieci.